Dzisiejsza impreza jest to impreza na rozpoczęcie sezonu. Mamy możliwość dla tutejszej młodzieży, dla tutejszych dzieci zorganizowania i przeprowadzenia regat rozpoczynających szkółkę. Szkółka będzie trwała nieprzerwanie do końca sierpnia. Tradycją naszej szkółki jest to, że sternicy, których kiedyś wyszkoliliśmy, oni są tutaj też naszymi sternikami i pomagają w szkoleniu nowych. Frekwencja jest ciut niższa niż w zeszłym roku. Wynika to po części z wakacji i z długiego sezonu, ale na dzień dzisiejszy w sezonie zapowiada się frekwencja na poziomie 50 osób w szkółce. Sponsorem głównym dzisiejszych regat jest PGE EJ1.
Regaty na Jeziorze Żarnowieckim to taka tradycja rozpoczynająca lato. Wprawdzie jeszcze wakacji nie mamy, jeszcze troszkę musimy poczekać, ale te regaty, których sponsorem głównym jest Polska Grupa Energetyczna, no, są taką ogromną przyjemnością i przedsmakiem tego lata. Staramy się wspierać tych starszych, którzy już są mistrzami dzisiaj, ale i też tych młodszych, którzy bardzo, bardzo skrupulatnie poznawali w poprzednich miesiącach teorię, a teraz przystępują do praktycznych zajęć. Bezpieczna zabawa na wodzie, bezpieczne żeglowanie na akwenie Jeziora Żarnowieckiego jest dla nas bardzo, bardzo ważne i istotne.